Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym odcinku recenzji figurek koni. Dzisiaj zrobię dla Was recenzję klaczy American Saddlebred z firmy Schleich 2020. Nazywa się ona Penelopa i jest maści izabelowatej. Jak widzicie, na pyszczku ma również odmiankę. Wydaje mi się, że jest to gwiazdka. Ta klaczka, jak widzicie, ma bardzo długą grzywę i ogon zwłaszcza. Ogólnie bardzo podoba mi się ta grzywa i ogon, są bardzo fajnie zrobione i takie nietypowe na pewno. Sama klacz jest bardzo chuda i taka wysmukła. Niektórym osobom może się to nie podobać, ale mi akurat się podoba. Wygląda tak bardzo ciekawie i nadaje jej to takiego uroku. I jeżeli się nad nią zastanawiacie, no to moim zdaniem jest warta uwagi. To by było wszystko, jeżeli chodzi o ten odcinek. Jeżeli Wam się spodobało, no to zostawcie łapki w górę, napiszcie jakiś fajny komentarz oraz napiszcie w komentarzach, kto z Was czekał na tę recenzję, bo wiem, że sporo osób ją proponowało. Zasubskrybujcie kanał i kliknijcie dzwoneczek, aby być na bieżąco z każdym nowym filmem. <clears throat> I pamiętajcie, aby zaglądać do opisu filmu, bo tam znajdziecie plany na kolejne odcinki. Oraz oczywiście moje media społecznościowe i informacje o tym, czym nagrywam film oraz czym montuję. Do zobaczenia.